Pan chce dokończyć ten program swoim monologiem fałszywym na temat rzeczywistości, to proszę bardzo, tylko proszę mnie nie zapraszać do programu. Jeśli pan chce usłyszeć cokolwiek na ten temat, to proszę mnie dopuścić, proszę, proszę mnie dopuścić, proszę mnie dopuścić, proszę.
Ja z przyjemnością pana chcę zapraszać do programu, tylko pan mnie zapytał, ja panu wskazuję no, pewne fundacje, o których mówią ministerki tak zwane.
Mogę już, czy jeszcze jak pan Joński będzie w tej chwili jeszcze?
No jasne, jak najbardziej. A to mogą być organizacje pozarządowe, które no, być może były również beneficjentami tych rządowych programów, no, na przykład programu Willa Plus, o, o, którym, o którym pisały media, politycy opozycji ówczesnej.
Panie redaktorze, na pewno nie będzie, na pewno, panie redaktorze, na pewno uczestnikiem, Panie redaktorze, na pewno, mogę powiedzieć jedną, jedną rzecz, na pewno organizatorem tego spotkania i uczestnikiem tego spotkania nie będzie Stowarzyszenie Właścicieli Sklepów dla Gejów Fetyszystów z Warszawy, które otrzymają dotacje z, z, z Warszawy. No, na pewno takie organizacje nie są zainteresowane tym, o czym my mówimy. Natomiast jest mnóstwo organizacji, które w rozmaitych również programach uczestniczyło i granty pozyskiwało. Pewnie i one będą, będą również i takie, które nie uczestniczyły w żadnych programach i grantów nie pozyskiwały.
A będą na przykład takie organizacje, które powstają na przykład na, na czas jakiś, zwykle krótki, a później znikają, bo tak było chyba w, w przypadku tego programu Willa Plus, o którym no dzisiaj mówią kierowni- dzisiaj mówi o tym kierownictwo Ministerstwa Edukacji.
Jakie to ma znaczenie? A kto zniknął? A kto zniknął? A kto zniknął?
To są pewne organizacje, które no, powstawały w ostatniej chwili przed ogłoszeniami konkursów, później znikały albo nie prowadziły swojej działalności statutowej.
Nie, panie redaktorze, pan jest poważnym człowiekiem. Panie, panie, panie redaktorze, pan jest poważnym.
O tym mówiły ostatnio ministerki z Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Panie, nie, nie. Proszę nie kłamać za ministerkami i nie przekłamywać również ministerek, jak pan je nazywa. Pan jest bardzo poważnym człowiekiem w bardzo poważnym portalu. Proszę powiedzieć, bo pan powiedział, które organizacje zniknęły, bo ja nie znam takich.
To jest mowa o kilku organizacjach, które na przykład nie wypełniały swoich funkcji statutowych, a były beneficjentami.
No to to jest chyba co innego, panie redaktorze, prawda? Dobrze, no to na tym polega rola ministerstwa i każdego podmiotu, który udziela jakiejkolwiek dotacji, bo nie ma takiego programu, w którym wszyscy wszystko by wykonywali, ale rola ministra polega na tym, odpowiedzialnego ministra polega na tym, żeby tak zabezpieczyć program, żeby jeśli ktoś nie wywiązuje się z umowy, to, to żeby w takiej sytuacji natychmiast musiał zwrócić środki, żeby te środki rzeczywiście mogły podlegać zwrotowi. I w tym programie mamy stuprocentowe zabezpieczenie Skarbu Państwa. Jeżeli jakikolwiek podmiot, który zobowiązał się do działalności edukacyjnej na nieruchomości, którą na ten cel nabywa, przez kolejne piętnaście lat tej działalności nie wykonuje i jest to potwierdzone, to minister ma prawo wydać decyzję o zwrocie środków, a środki te są zabezpieczone hipoteką na tej nieruchomości, hipoteką na rzecz Skarbu Państwa i wekslem. Nie ma lepszego zabezpieczenia. Jest zupełnie oczywiste, że w każdym jednym programie każdy jeden podmiot występujący o granty publiczne zobowiązuje się do ich wykonywania zgodnie z umową. Jeśli tego nie robi, musi środki oddać, a kwestia w zabezpieczeniu tu jest stuprocentowe, więc nie wiem, w jakim czym problem. I proszę nie kłamać, że ktoś zniknął, bo nikt nie znikał.
Nie, to, to chodzi o to, że powstawały fundacje na, na kilka dni przed ogłoszeniem, trzy dni przed złożeniem wniosku o środki z programu.
Złożone z ludzi, jeśli już to...
To były na przykład konkretne fundacje, no, mam przed sobą nazwy tych fundacji. Pytanie, czy pan miał wiedzę o tym, że takie fundacje mogły nie pełnić celów statutowych i mogły powstawać na kilka dni nawet, jak pokazują te konkretne przypadki, przed złożeniem wniosku o środki z programu, bo później te środki zostały przekazywane na takie fundacje jak na przykład Dumni z Elbląga okazały się fundacjami fikcyjnymi.
Proszę bardzo. Nas...
No ich właściciele mieli budynki za, za setki tysięcy złotych albo za kilka milionów.
No nie, no panie redaktorze, jeśli pan chce, jeśli pan chce dokończyć ten, jeśli pan chce, jeśli pan chce dokończyć ten program swoim monologiem fałszywym na temat rzeczywistości, to proszę bardzo, tylko proszę mnie zapraszać do programu.
Później, okaza- później okazywało się, że te fundacje w ogóle nie, nie funkcjonują.
Jeśli pan chce usłyszeć cokolwiek na ten temat, to proszę mnie dopuścić, proszę, proszę mnie dopuścić, proszę mnie dopuścić, proszę.
Ja z przyjemnością pana chcę zapraszać do programu, tylko pan mnie zapytał, ja panu wskazuję no, pewne fundacje, o których mówią ministerki tak zwane.
Mogę już, czy jeszcze jak pan Joński będzie w tej chwili jeszcze?
No jasne, jak najbardziej.
Dziękuję bardzo. Otóż każda fundacja mogła uczestniczyć w tym programie zgodnie z założeniami programu i nie było żadnej, która by nie spełniała warunków formalnych, a otrzymała dotację. To po pierwsze. Po drugie, nie liczyła się sama fundacja, tylko ludzie wchodzący w skład tej fundacji i ich doświadczenie w realizacji programów edukacyjnych. I to decydowało ostatecznie o tym, że były przydzielane środki bądź nie były przydzielane. czterdzieści dwie organizacje zostały w tym, w tym programie obdarzone tymi grantami. Przytłaczająca większość znakomicie wykonuje swoje obowiązki wynikające z umów. Jeśli jedna czy dwie nie wykonują, to się zdarza w każdym programie. Więc proszę nie kłamać, nie fałszować rzeczywistości za tymi ministerkami.
Ale ja nie kłamię, panie ministrze, ja tylko przytaczam to, o czym mówi obecne kierownictwo Ministerstwa Edukacji Narodowej i tylko tyle.
Pan nazywa. No to pan kłamie. To pan kłamie, bo, bo, to pan kłamie, dlatego że Ministerstwo Edukacji Narodowej...
No ale jak politycy Prawa i Sprawiedliwości na przykład mówią nieprawdę, ja ich cytuję, to ja kłamię czy oni?
Dobra, panie redaktorze, kończymy, czy, czy ja mogę coś odpowiedzieć? No bo jak pan będzie mówił monologiem, to przez ostatnie cztery minuty pan więcej mówi niż ja, no więc szkoda programu. No.
No bo pan mi coś zarzuca, że ja kłamię, no to staram się to wytłumaczyć, że nie kłamię, tylko cytuję.
Oczywiście, że pan kłamie, dlatego że akurat te pieniądze... Te, no nie, skłamał pan, że któraś organizacja zniknęła, więc dlatego nawołuję, że pan jako świetny dziennikarz jednak trzymał się faktów, a nie trzymał się ministerek, bo to bez sensu jest. Ministerki się chwalą jakimiś trzema milionami zwrotów. Otóż te trzy miliony zwrotów były jeszcze za naszych czasów, kiedy rzeczywiście w sposób nieprawidłowy dwukrotnie środki były przekazane i natychmiast zwrócone na konto ministerstwa. Żadnych strat z tego tytułu nie było. Albo kiedy były przekazane instytucji państwowej, jak Instytut Dmowskiego, ten instytut zwrócił ten milion złotych wówczas, kiedy o to wystąpiliśmy, bo rzeczywiście, jak się dobrze wczytać w przepisy regulaminu, to instytuty państwowe nie powinny dostawać środków. Tylko gdzie tu jest jakiekolwiek przestępstwo, czy jakiekolwiek nieprawidłowości? Więc proszę się trzymać faktów, a fundacja jedna czy druga, która jest dzisiaj z tych czterdziestu dwóch, która jest dzisiaj wzywana ewentualnie do zwrotów, zwraca te środki albo będzie się broniła przed zwrotem. Zobaczmy, jak się zakończy ta sprawa. Tylko nie oszukujmy opinii publicznej, że coś w tej sprawie jest zupełnie nie tak, bo tak nie jest.